Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims 4 Baby Challenge. Jesteśmy oczywiście tam, gdzie skończyliśmy. Służba nam zarąbał dziecko, kiedy my mieliśmy się nim zająć, ale dobra, już trudno. No co, już jakby ja mam dość kłócenia się z nim na temat tego, czy on może się ogarnąć, bo po prostu on i tak robi co chce. Dobra, ty krążysz i masz ok. No i nawet nie zauważyłam, tak. Ale jak skończysz, to możesz się pobawić lalkami, bo nie chcę ci klikać w kółko krążenia, bo ci się znudzi. Dobra, mam nadzieję, że w tym odcinku Caroline już urodzi. Ma już od zeszłego odcinka poród za znaki zapytania, więc wydaje mi się, że powinno być ok. I tak, no i po prostu czekamy, aż tutaj ogarniemy się. Tak. Feyra, kiedy ty będziesz gotowa? No, nie zostało ci wcale tak dużo z tego wszystkiego. Myślę, że no, z 5 odcinków góra jeszcze zostało nam z Feyrą w formie małego dziecka, co dobrze się składa, bo zaraz też Vittoria się postarzy i będzie tym dzieckiem. Sara, nie pamiętam, kiedy się postarzyła. Muszę to sprawdzić na nagraniu, bo miałam robić tak, że tydzień i wtedy postarzam, więc muszę sprawdzić, kiedy to było dokładnie. Ja myślę, że można malować jeszcze jeden obraz. Powalaj kształty, moja droga, i jak skończysz, to sobie położysz się spać. Caroline tu ogarnia się. Zostaw sobie dziecko. Czy to jest ten bug? Czekajcie, zrobimy tak i tak. Tak, oczywiście, że to jest bug. Jak zwykle. Dobra, jak skończysz malować, to możesz się zająć rzeczywiście dzieckiem. Feyra idzie już spać, cudownie. A zaraz Koko będzie się budzić dla odmiany. Dobra, Koko, obudzimy cię i weź, otwórz. Weź sobie śniadanko i oglądaj kanał komediowy. Ty, moja droga, tak. Rozmnożymy wszystkim żabki. Tak z rana. Dobra, i Caroline, kończysz już ten obraz, kończysz. Dobra, to zajmiesz się dzieckiem. Potem to sprzedasz kolekcjonerowi i pójdziesz spać.
Tak. Koko zaczyna za godzinę szkoły, tak wiem. Dobra. Już widzę, że kończysz jedzonko. Akurat myślę, że ogarniesz sobie swoje... O nie, ale czy my chcemy być sławni? Czekajcie, czekajcie, czy my na pewno chcemy? Bo z tym się wiążą jakieś różne dziwactwa i takie rzeczy. Chyba niekoniecznie chcemy. Ale dobra, no to już tam. No potem takie pierdoły zostawimy. A póki co tak, Koko do szkoły. Proszę. I ucz się pilnie? No, ty, moja droga, masz tutaj dużo do zrobienia, tylko że twoja mama, z tego co wiem, jest zmęczona, więc średnio możecie ogarnąć. Że to nie będzie nawet takie dobre, jak wyprowadzimy Koko, bo wtedy przecież nie będzie kto oprócz nas miał się zajmować tymi dziećmi, co może stworzyć problem, bo Caroline jeszcze będzie w następnej ciąży, więc wtedy wszystkie potrzeby szybciej spadają i w ogóle. No dobra, zobaczymy. Dobra, czekajcie, bo to dziecko zaraz się nie ogarnie z rozumem. Bo służba nie wiem co robi ze sobą. Ale robimy tak. Przewiń. Albo dobra, czekaj. Zrób super skuteczną opiekę. Super skuteczną. I idź. Dobra. No. No, dawaj. Wszystko. Czy dodatkowe zajrzenie? Nie wiem. Poprowadzone, o. A patrzcie, i dzisiaj już będziemy mieć ten. Super. Nadal nie uważam, że super skuteczne opiekowanie się dzieckiem polega na wyrzuceniu pieluchy na ziemię, ale dobra. Czy ona już jest ogarnięta? No, w miarę jest ogarnięta. To weź się po prostu połóż spać, bo ty chcesz spać, więc niech ona też śpi, to wtedy nam przyspieszy po prostu czas. Feyra też jeszcze śpi. I wszyscy śpimy. Znaczy no, Seraphena oczywiście nie śpi, ale trudno. Okej, zaczął się poród, moi drodzy, i Caroline wstała. W zasadzie to nic nie zmienia, ale zrobimy tak. Skorzystaj, a potem sobie zjesz. No, nie wiem, czy normalnie się je w trakcie porodu, czy nie, ale nie wiem. Musiałabym spytać mamę, czy można. Ale w sumie ciekawe, no nie, no bo w sumie czemu miał, jak ktoś jest głodny. A, no, bo wiem, że poród może trwać generalnie bardzo długo. No w Simsach zawsze to jest ta sama ilość czasu, ale normalnie to może serio trwać bardzo długo, więc w sumie czemu miałby ktoś nie jeść, jeśli byłby głodny? Dobra.
No. Caroline sobie zje, a ja oczywiście jak zwykle nie mam imion. A to jest z książki, którą teraz czytam, mi się nie podobają. Więc chyba wezmę z książki. Chociaż, no dobra, umówmy się, ja akurat teraz czytam 10 tysięcy książek na raz. Nie no, żarty żartami, ale ja czytam obecnie raz, dwa, trzy... No, trzy książki na raz? Cztery. Tak, cztery. Więc no, rzeczywiście trochę jest tak ten... A my mieliśmy sprawdzić, z kim my możemy mieć... Czy z Malcolmem nie chcieliśmy mieć? Czy chyba, że to jest dziecko z Malcolmem. Nie, to chyba nie będzie dziecko z Malcolmem. Dobra, zobaczymy, jak się urodzi. Bo jak się urodzi, to nam się pojawi komunikat, kto z kim ma dziecko. Ale zaraz zobaczymy, bo O, i ty masz poprawę ocen, co jest mega super, moja droga. Ja tylko sobie tak szybko luknę. Mamy tak, Vittoria jest dzieckiem Noxa. O, dobrze. A Seraphena była dzieckiem Jaya, tak? Tak, dobra. No i moja droga, rodzisz? Czy nie bardzo? Ciebie na razie posadźmy tu, żebyś sobie oglądała kanał. A ty rodzisz? Dobra, rodzisz? Mega. Zarąbiście, dobra. Proszę bardzo. O, dziewczynka, znowu, dobra. Dziewczynka. Akurat nie mam imienia dla dziewczynki. Liczyłam na chłopca, tylko dlatego, że mam imię po prostu fajne dla chłopca. Kurczę, blade. Nie no, autentycznie nie mam imienia dla dziewczyny. Dobra, mam jedno fajne imię. Fauna. Nie wiem, czy po angielsku się nie powinno czytać Fauna, czy coś takiego. Dobra. Karla, właśnie, dobra, czyli teraz mamy dziecko z Erikiem, czyli robimy tak. Zadzwoń. Czekajcie, rozrywka? Nie. Nie. Tu? O, tu. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli Malcolma. Teraz będziemy mieć dziecko z Malcolmem. I tak, to jest totalnie etyczne, że będziemy mieć dziecko i z jego ojcem, i z nim. Myślę, że jest totalnie normalne, bo wtedy jakby... Kto jest dzieckiem Landgraba? Czekajcie, jakiś problem Mason? Nie. Nie bliźniaczki przypadkiem któreś? Bliźniaki, czy tam bliźniaczki? Czekajcie, dziewczyny? Nie, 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 one są Travisa. Kurde, jak to mogłeś... Nie. Ewentualnie Sophie? O właśnie. Czyli Sophie jest jego córką. Czyli tak jakby ona będzie siostrą i ciocią naszego dziecka teraz. No. Totalnie normalne. Nie wiem, o co wam chodzi. Dobra.
Sera, dobra, zajmuje się tobą służba, to super. Koko tutaj się ogarnia sama, ale ją i tak wyprowadzimy po tym odcinku, więc na spokojnie. A póki co myślę, że możesz sobie namalować tam obrazek. Malcolm? O, jest, cudownie. Weź go tam przywitaj. Nie oświadcz się może. Zaczniemy tak bardziej na spokojnie, że o każdym czegoś, a potem damy, że postara się o dziecko i Caroline chce się spać, więc no, mam nadzieję, że to się ogarnia. Jesteś brudna. Czy on nie może cię wykąpać, jak już tam stoi? No jakby bez przesady. No. Może czy nie może? Nie może, oczywiście, że nie może. Dobra. I teraz płacze nam Vittoria. Więc kołysz. I ja nie wiem, czemu ona płacze, więc zrób jeszcze... Zmień brudną pieluszkę i zrób jeszcze karm z butelki. A ty zostaw dziecko. Bo ty robisz test ciążowy. Masz. Zanim ten wyjdzie. Dobra? Ogarnięte? Czy nie? Tak, ogarnięte. Dobra. Jeśli chcesz spać, to idź spać, poproszę. Z tym akurat nie mam żadnego problemu. Feyra się obudziła i jest głodna. Dobra. To jestem w stanie ogarnąć. Otwórz tu. Dawaj to. To. Weź porcję. I tak, możesz lubić malowanie. Mi to tam za jedno. Dobra. Ty też jesteś trochę głodna. Więc zrób tak. Sprzedaj. Za ile? Za 104, wow, nieźle. Znaczy, no bo zazwyczaj ten pierwszy obraz jest taki, że ci się na nim traci. Dopiero potem zaczyna się zarabiać. Ale nie będę narzekać. Absolutnie. Zjadłaś, moja droga? To zaraz się tobą zajmę. Tak. Tak. Ty zostaw te dzieci, tylko śpi po prostu. Ty, Feyra, idź proszę cię do nocnika. A potem pogadaj trochę z jednorożcem. Potem myślę, że wyobraźnia. Potem myślenie. I zobaczymy, jak wtedy będzie sprawa wyglądać. Dobra. A ty, Koko, tutaj. Rozmawiaj. Przytul. Karm z butelki. Dobra.
A Serafenę zaraz też ogarnię. No chyba ci żartujesz, Markon. No. Nie. Nie. Nie, zaraz coś normalnie ten... Po prostu porażka. Będziesz miał z nami dziecko i... Tak, no to świetnie, że musisz ruszyć się, jak nam, kurde, rozwaliłeś domek. Normalnie mnie coś walnie. Już nie chcę mówić tutaj przekleństw, ale kurde, co za gościu. Nie no, autentycznie wyobraźcie sobie, przychodzicie do czyjegoś domu, ktoś was zaprasza do łóżka, robicie sobie z tym kimś dziecko, a potem rozwalacie mu jakiś domek dla lalek. What? Jakby... Są po prostu jakieś, wiecie, szczyty chamstwa, nie? Dobra, przewiń, wykąp Serę, a potem ją połóż spać. No i teraz Koko nam robi za niankę, ale to jest dobrze. Zwłaszcza, że zaraz jej już nie będzie, to może być z tym problem, bo kto nam będzie ogarniał wszystko. Znaczy no Caroline, no nie, ale ona też potrzebuje trochę spokoju, zwłaszcza, że jest w ciąży znowu. Dobra, ile będziemy mieć w przyszłym odcinku? 5 osób znowu. Dobra, tak. A teraz możemy być w ciąży z bliźniakami, teoretycznie, chociaż ostatnio rodzą nam się same pojedyncze, mimo że mamy dużo miejsca. A ja cały czas liczę, że kiedyś będziemy mieć trojaki, naprawdę. Byłoby mega fajnie, moim zdaniem. Dobra, ja mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapki w górę i subskrypcję, a na dzisiaj to tyle, tak więc trzymajcie się. No i cześć!